Cześć, mam na imię Anka i zarabiam życie rysując to, o czym mówią inni. Jako rysanka pomagam biznesom, twórcom kontentu wyciągać esencję i tłumaczyć złożone projekty językiem wizualnym tak, aby mogło być to lepiej zrozumiane i zapamiętane. A dzisiaj witam Cię w cotygodniowym naszym spotkaniu Słownik Wizualny, na którym rysuję kompetencje na różne sposoby. Dzisiaj, słuchajcie, no było naprawdę równe głosy, chociaż jedna osoba w komentarzu wpisała podwójne B, więc dzisiaj rysujemy profesjonalizm, więc za tydzień zaproszę Was na proaktywność. Więc tak jak zwykle zaczynamy. Można to narysować na różne sposoby i różne koncepty. Ja tylko sprawdzę, czy jestem. Chyba jestem, ok. Dobra, no to pierwszym sposobem, chyba takim najłatwiejszym jako profesjonalność, można po prostu narysować zawód profesjonalistę. I tutaj pokażę Wam sposoby narysowania bardzo prostych ikon, bardzo prostych osób, jak można narysować jakiś właśnie przy okazji zawód. Więc jakby nie wiem dlaczego, może taki czas, jeżeli jest profesjonalność, jakoś pierwszy profesjonalny zawód, to rys mi się kojarzy z lekarzem. <laughs> Nie wiem jak Wam. Może takie czasy po prostu. Więc ja narysuję prostego człowieczka, solniczka i do niego po prostu będę rysowała różne atrybuty, jeżeli chodzi o zawody. Więc powiedzmy, jeżeli chodzi o lekarza, to my możemy mu po prostu tutaj dodać stetoskop w ten sposób. Możemy narysować też, że on po prostu mu gdzieś tam wisi z boku na szyi. Narysuję takiego drugiego człowieczka i mu narysuję właśnie ten stetoskop w ten sposób, że tak, on gdzieś tam ma. I to będzie jako lekarz. Można narysować jako budowlaniec, jako kucharz. Jako kucharz to po prostu dorysować czapkę kucharską, też jako profesjonalną, bo czemu nie? Możemy dodać właśnie jakiegoś strażaka, policjanta, no cokolwiek chcecie, tak naprawdę. Ja tutaj rysuję po prostu taki kask i będzie nasz. Jako profesjonalność ja myślę, że można spokojnie wykorzystać. Można też zrobić w ten sposób, że zamiast tych atrybutów dodać po prostu na przykład jako informatyk, możemy oczywiście mu dodać okulary, bądźmy stereotypowi, ale tu na przykład, nie wiem, kod zero-jedynkowy i on zajmuje się jakimiś liczbami. Też można właśnie dodać to w ciele danej postaci. Innym takim sposobem, jeżeli myślę o profesjonalności, to jest temat sprzętu, profesjonalny sprzęt, czyli możemy narysować na przykład profesjonalny aparat fotograficzny albo profesjonalny mikrofon. Więc nie wiem, narysujmy może aparat, wiecie, taką jakąś lustrzankę, będziemy rysować w jakimś style z wpiętą, może właśnie z wpiętą lampą. Kurczę, nie pamiętam, jak te lampy wyglądają, ale to chyba coś takiego jest. No i tu ja mu narysuję duży teleobiektyw. I to oczywiście jakieś dodatkowe guziczki. Możemy jeszcze narysować pasek i mamy profesjonalny jego sprzęt. Dla porównania możemy, jeżeli chcemy podkreślić tę profesjonalność, to możemy po prostu narysować jakiś bardzo prosty aparat zabawkowy i tyle. I możemy dodatkowo zaznaczyć, że nam chodzi właśnie o tą profesjonalność. Innym sposobem myślę, że możemy po prostu narysować trochę bardziej stereotypowo jakiegoś profesjonalistę, jakiegoś pana z teczką albo pana w krawacie, panią w krawacie, bo dlaczego tylko pana? Więc możemy narysować, ja narysuję tutaj bezosobowego, mogę mu tutaj dodać jeszcze gwiazdkę jako taką profesjonalność i on sobie czy trzyma teczkę. Możemy go uśmiechnąć. <laughs> I dodatkowo tu jeszcze, wiecie, pewność siebie, rękę pod bok, jestem profesjonalistą. No albo właśnie w krawacie, tak? To chyba takie trochę stereotypowe myślenie, ale czemu nie? I zróbmy właśnie panią w krawacie. Więc ja tutaj rysuję marynarkę. Nie wiem, czy koniecznie nam pani wyszło. To jeszcze możemy tutaj, żeby podkreślić, że to pani, dodam rzęsy. Bo te włosy tak średnio wyszło mi na panią. No i co jeszcze? Certyfikat jako profesjonalność, zdobycie. Więc ja rysuję po prostu zwykłą kartkę. Mogę dodać jej tutaj trochę cienia. Zawsze lubię dodawać cienie pod kartkami, możecie po prostu dodać. No i możemy tutaj dodać właśnie takie poświadczenie takiego medalu albo orderu, czyli narysuję dwa kółka i taką wstążkę. Te zewnętrzne kółko jeszcze dodatkowo możecie ewentualnie, jak rysujecie, dodać taką obramówkę, więc tutaj ja dodam jako certyfikat.
Mam tutaj okazję, żeby sobie to wytrzeć, bo nie zostawiłam sobie miejsca. I mamy jako certyfikat, ale też można by to narysować certyfikat trochę inaczej. Pokażę Wam teraz narysowany taki wywinięty papier. Rysujemy taką odwróconą literę S. Tu możemy takiego ślimaka trochę zawinąć. I teraz jak fajnie narysować, żeby to było widać, że to jest kartka. Więc zaczynam sobie tutaj rysować kartkę i narysuję to kolorem przerywaną linią, żeby pokazać Wam kierunek, żeby było widać. W tym kierunku po prostu, tak, będę rysowała teraz, łączyła linię tego ślimaka, czyli tutaj końcówkę tego wywinionego po prostu robię równolegle tej linii kartki. Na samym górze tego ślimaka też łączę i tutaj na samym dole ślimaka też łączę i wyszła mi taka piękna, wywinięta kartka. No i tą kartkę sobie tutaj wywinę. Tutaj zrobię tak nawet więcej, że ona jest taka bardzo wywinięty taki papier, zwój. Ale teraz zamiast orderu, jako profesjonalność, dodam tutaj po prostu narzędzia, jako skille, umiejętności. Przepraszam za angielski, ale 3 dni rysowałam po angielsku graphic recording i teraz mi się już <laughs> samo ciśnie. I możemy też dodać gwiazdki, jako też właśnie tą profesjonalność. Możemy narysować gwiazdki. Gwiazdki już wiele razy pokazywałam Wam, jak rysować, więc teraz sobie po prostu tak szybko, niekoniecznie nawet ładnie narysuję. I też można właśnie, nie wiem, zamalować 3, 4, 5, ile Wam się zmieści, jako profesjonalność. To są moje sposoby. Mam nadzieję, że Wam się spodobały i że Wam się przyda. Jeżeli macie jakieś inne pomysły, dzielcie się, ja chętnie zobaczę w ogóle, co rysujecie. W ogóle bardzo dziękuję, że niektórzy z Was dzielą się na Instagramie, oznaczają mnie. Super widzieć, jak rysujecie razem ze mną. Tak, moje dzieci jeszcze nie śpią, pewnie słyszycie. Ha, widzę komentarze, pierwszy raz. Cześć Ania. Cześć bracie. Rysujesz razem ze mną profesjonalność? Rysuj ze mną. Dobra, słuchajcie, na dzisiaj to koniec. Za tydzień zapraszam Was na proaktywność, a tymczasem życzę Wam cudownego wieczoru i widzimy się w internetach. Cześć!